Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Świat Kostek. W dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować Wam Pyraminxa od Moyu, a dokładniej jest to Pyraminx z serii R S. Jest to podstawowa wersja, zobaczymy, na co stać tą kostkę, czy nadaje się na zawody i czy jest warta pięćdziesiąt złotych. W Polsce ta kostka jest nowością i dostępna jest na razie w niewielu miejscach, ale na przykład możecie ją zakupić na stronie Strefy Kostek. Ale zanim jeszcze zaczniemy, to pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał i zostawić łapkę w górę, jeżeli film Wam się spodoba. Kostka przychodzi do nas w takim oto pudełku, dodatkowo zapakowana w dość cienką folię. Teraz właśnie tej folii się pozbędziemy, by dostać się do naszej kostki. Jak widzicie, z przodu pudełka widzimy naszą kostkę. Prawdopodobnie jest tu napisane coś o Moyu i dokładniejszy model tej kostki. Widzimy, że jest to kostka z serii R S. Na tym obrazku możemy również zobaczyć, że ta oto piramida będzie miała możliwości regulacyjne, co dla bardziej zaawansowanych speedcuberów, chociaż nie tylko dla zaawansowanych. Właściwie to dla każdego, kto lubi układać Pyraminxa, taka funkcja się na pewno przyda i zaciekawi. Mamy tutaj logo Moyu, znowu naszą piramidę. Z tyłu też, co, co to jest to? Z tyłu również coś tu mamy, a więc otwórzmy już to pudełko. Jak widzicie, zawartość pudełka wygląda wyjątkowo profesjonalnie. Mamy tu też coś takiego, prawdopodobnie żeby kostka się lepiej trzymała w pudełku. Poza samą kostką w pudełku otrzymujemy także zestaw akcesoriów. A więc mamy naszą kosteczkę Pyraminx R S od Moyu z podstawowych wyglądowych rzeczy. Tak jak na każdym Pyraminxie mamy tutaj cztery kolory ścianek i na tej kostce są to naprawdę wyraziste kolory, na pewno podczas układania Wam się nie pomylą. Na Pyraminxach na przykład często zdarza się, że zielony i żółty są dość podobne, a tutaj na szczęście taka sytuacja Wam się nie zdarzy. Co ciekawe, w kostkach typu Pyraminx zwykle loga firmy, która tworzy kostkę, umieszcza się na żółtych ściankach. Lecz w tym wypadku logo jest na ściance koloru niebieskiego. Teraz sprawdzimy, jak porusza się ta kostka.
Kostka porusza się bardzo gładko i przyjemnie. Czuć, że jest dobrze nasmarowana, choć dopiero wyjęta z pudełka. Magnesy, choć nie są mocno wyczuwalne, zdecydowanie pomagają podczas układania i usprawniają zdobywanie świetnych czasów. Jak widzicie, by wykonać algorytm na tej kostce zajmuje to tylko chwilę. Kostka jest bardzo przyjemna, porusza się gładko i szybko. Jeżeli chodzi o same tipy, czyli narożniki tej oto układanki, są lepsze niż się spodziewałem. Tipy chodzą bardzo mięciutko, magnesy w nich bardzo sprawnie działają, ponieważ nie zdarzyła mi się sytuacja, żeby przekręcić tip za daleko, czyli na przykład jakbym chciał obrócić go tylko o tyle, to żeby przeleciał mi aż ponad, żeby musiał znowu wracać, więc na pewno usprawnia to układanie kostki, ponieważ by ułożyć tipy, też to nam chwilkę zajmuje, a na tej kostce jest to o wiele, jest to bardzo przyjemne i na pewno będzie to prostsze. Wracając jeszcze do cech wyglądowych tej kostki, choć jest to kostka na kolorowym plastiku, lecz w środku kostki mamy plastik primary, czyli tak jakby bez koloru, bez farby, po to by kostka mogła poruszać się gładko, nie wadząc o dany kolor. Po prostu kostka jest w środku biała, by usprawnić jej poruszanie. Dodatkowo z kostką dostajemy także zestaw akcesorii, akcesoriów, chyba tak to się mówi, gdzie znajdziemy takie oto rzeczy. Mamy tutaj jakąś ulotkę, coś o podstawce pod kostkę. Nie wydaje mi się, żeby było to coś ważnego. Mamy tutaj instrukcję do układania kostki Pyraminx. O ile nie jest to instrukcja, jak zrobić taki wzorek. Chociaż niestety nie mogę Wam tego powiedzieć, bo tego języka nie rozumiem. Ale z ważniejszych rzeczy dostajemy tutaj trzy akcesoria. Są to akcesoria, dzięki którym możemy regulować poruszanie się tej kostki. Elementy umożliwiające regulację tej kostki znajdują się pod tipami. By zacząć regulację, najlepiej obrócić narożnik o czterdzieści pięć stopni, po czym w taki sposób chwycić kostkę i pociągnąć ten oto narożnik, tak by dostać się do śruby regulacyjnej. Jak widzicie, mamy tu także magnesy, dzięki którym tipy tak płynnie chodzą, nawet takie bez głównej części. A potem możemy skorzystać z naszych narzędzi. Dzięki temu oto niebieskiemu śrubokrętowi możemy regulować kostkę tak, by poruszała się luźniej bądź tak bardziej stabilnie. Każdy może dostosować tę kostkę pod siebie tak, by wygodnie się mu układało. Pobawiłem się trochę regulacją tej kostki i powiem Wam, że naprawdę o wiele lepiej mi się teraz układa. Wykonałem jeszcze parę ułożeń na tej kostce i z pełnym przekonaniem mogę stwierdzić, że z każdym solwem ta kostka się rozkręca i układa mi się na niej coraz przyjemniej. Jest to świetna kostka dla zaawansowanych speedcuberów, lecz również jak i dla początkujących, bo na pewno każdy speedcuber chciałby zaczynać przygodę z Pyraminxem na takiej kostce. Jeżeli chcielibyście zakupić taką oto kostkę, możecie znaleźć ją na strefie kostek w całkiem okazyjnej cenie. Tak jak mówiłem, ta kostka to nowość i nie jest jeszcze dostępna w wielu miejscach, dlatego zachęcam. Jeżeli film Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i do następnego. Cześć!